Dorota Chotecka, czyli żona Radosława Pazury, szerokiej publiczności kojarzy się przede wszystkim z przebojową rolą Danuty Norek z kultowego dziś serialu komediowego Miodowe Lata. Później aktorka znów miała okazję współpracować z Cezarym Żakiem na planie popularnego Rancza, gdzie wcieliła się w Danutę Więcławską. Choć artystka dziś dużo rzadziej udziela się w produkcjach telewizyjnych, wciąż można oglądać ją na deskach teatru. Ostatnio gwiazda aktywnie udziela się także w mediach społecznościowych. To właśnie tam prezentuje prywatne fotografie, relacje z zagranicznych wyjazdów, a także zdjęcia modnych stylizacji. Najnowsze nagranie Doroty Choteckiej jednak mocno zaniepokoiło jej fanów. W nowym poście, który pojawił się na instagramowym profilu małżonki Radosława Pazury, widać, jak rozemocjonowana aktorka zalewa się łzami. Po kilku sekundach niepokojącego płaczu jej twarz rozświetla uśmiech. W dalszej części nagrania widać rozpromienioną Dorotę Chotecką, która po prostu ćwiczy nową rolę. Fajnie, że przyszłaś, mówi do osoby zza kadru. W ten niecodzienny sposób artystka chciała poruszyć trudny temat ukazywania emocji. Krótki filmik opatrzyła stosownym komentarzem. Czasami płacz jest potrzebny. I tak przez całe życie gramy. Każdy z nas. Czy to w realu, czy w pracy. Czytamy na instagramowym profilu Gwiazdy Rancza. Internauci nie kryli poruszenia wpisem aktorki. Pod jej postem pojawiło się mnóstwo komentarzy. Choć większość wielbicieli doceniła odwagę Doroty Choteckiej, a także jej wyjątkowy talent aktorski, część obserwujących poczuło się początkowo mocno zaniepokojonych nagraniem gwiazdy. Na szczęście ci, którzy obejrzeli wideo do końca, szybko zrozumieli, w jakim celu artystka zdecydowała się odegrać tę niecodzienną scenę. Zobacz też, Radosław Pazura i Dorota Chotecka, karczemna awantura w domu. Sąsiedzi musieli być w szoku. Dorota Chotecka szaleje w skąpym bikini. Nie wygląda na pięćdziesiąt siedem lat. Chotecka zrobiła mężowi niespodziankę. Odciągnęła go od miasta.